Cześć, witam wszystkich. Dwie moje studnie. Studnia 10-metrowa i zaraz obok studnia 12-metrowa. Tą 12 zrobiłem, bo tutaj wpadł mi kamień. Okazało się, że były dwa kamienie. Na głębokości 4 metrów. Zaraz Wam pokażę, czym to zrobiłem. Czym wyciągnąłem dwa kamienie potężne, które mi zatkały otwór tutaj, 150 mm otwór. A więc to są te dwa kamyczki małe. I to jest moje urządzenie, które zrobiłem własnoręcznie. Podpatrzyłem troszeczkę na internecie i dało radę. Naprawdę fajna robota. Pręty grube muszą być, zaostrzone delikatnie i nabijamy to tak. Pręty się rozchodzą, chwytają kamyk i podnoszą do góry. Także zaraz Wam pokażę, jak to zrobiłem. Kamień, który zatorował mi pierwszą studnię na 3 metrach, wyciągnięty. Proszę. Podejrzałem na internecie, zrobiłem, wyciągnąłem. Pręty grubsze, cienkie i rura. I jedziemy. I szukamy kamienia. Jest. Muszę go wyśledzić, wbić na pręty i wyciągamy do góry. Mamy go. Mamy go. Mamy dziada. Muszę go uwolnić teraz.
No dawaj. Dobra. To już mój drugi do kolekcji. Śmieszny, śmieszny kształt. A więc takim chwytakiem wydobyłem dwa takie piękne kamyczki. Proszę. Dosyć grube druty, dzięki czemu jak się wbiją w ten kamień, opasają go, no to fajnie go wyciągają. Te dwa kamyki były na głębokości około 4, 4, 5 metrów.